Mało mamy sprawdzonych informacji, co pod kątem wojskowym dzieje się w obwodzie kurskim, a więc na terytoriach, na które wtargnęły siły ukraińskie. Rosyjska propaganda prowadzi swoją grę informacyjną, próbując bagatelizować te wydarzenia. Przede wszystkim chodzi o to, aby uspokajać społeczeństwo rosyjskie i stwarzać wrażenie, że nic poważnego się nie stało. Czy tak jest naprawdę? Jakie są reakcje rosyjskiego społeczeństwa na to, co się dzieje? Spróbujemy zebrać dla Państwa kilka materiałów i informacji na temat tego i spróbować określić, jak na wtargnięcie Ukraińców zareagowali Rosjanie.
Убийцы, нацисты, убийцы, палачи.
Mordercy, naziści, mordercy, kaci. Polacy, powiedziano nam, że tam są Polacy. Najemnicy, Polacy. Tak powiedział nam żołnierz, który kazał nam opuścić naszą wieś.
Przede wszystkim wiemy już, co potwierdzają partykularne relacje Rosjan, a także zostało to powiedziane w rosyjskiej propagandzie, że społeczeństwo rosyjskie jest w panice. W panice ludzie opuszczają terytoria dotknięte ukraińskim atakiem i skarżą się na to, że władze im w tym nie pomagają, że zostali zostawieni bez pomocy, a nawet na to, że propaganda kłamie, uspokajając i zapewniając, że wszystko jest okej, bo wcale nie jest.
Надо извлекать уроки из такого рода событий.
Z takich wydarzeń należy wyciągać wnioski. Myślę, że niektóre z tych wniosków są zaskakujące dla samych Ukraińców.
При этом некоторые уроки, я думаю, удивительны для украинцев.
Myśleli, że zasieją panikę, że nasz naród zacznie być niezadowolony.
Они считали, что они посеют панику, и что наш народ начнет возмущаться, и они оказались правы.
I mieli rację.
Jednocześnie, równolegle z propagandową grą w państwowych mediach, rosyjskie instytucje próbują zacieśniać cenzurę i sprawiać, żeby informacje niekorzystne dla władz z zaatakowanych terenów nie przedostawały się do informacji publicznej. Między innymi z tą intencją rosyjski regulator Roskomnadzor ósmego sierpnia wydał decyzję o całkowitej, o całkowitej blokadzie YouTube'a w Rosji, a dziewiątego sierpnia okazało się, że blokowany jest również bardzo popularny w Rosji komunikator internetowy, uchodzący za jeden z najbezpieczniejszych, Signal. W ten sposób władze próbują doprowadzić do tego, aby informacje z terenów zaatakowanych przez Ukraińców i dotkniętych paniką społeczną nie przedostawały się szerzej i nie roznosiły się po sieciach społecznościowych. Ludzie, którym udało się uciec, ewakuować z zaatakowanych terenów, skarżą się na to, że utracili łączność z bliskimi, którzy na tych terenach pozostali. Może to świadczyć o tym, że również celowo władze Rosji blokują łączność satelitarną, łączność telefoniczną, po to, żeby znów ograniczyć rozprzestrzenianie się negatywnych informacji. Z partykularnych informacji Rosjan, którzy uciekli z zaatakowanych terenów, z informacji w sieciach społecznościowych, a także z relacji zebranych przez opozycyjne media, a nawet czasem z telegramów, czyli z sieci społecznościowych korespondentów i osób, które relacjonują na bieżąco wydarzenia i niekoniecznie są nastawione krytycznie wobec władzy, wiemy, że sytuacja w regionie pod kątem społecznym rzeczywiście nie wygląda wesoło.
Rosjanie przede wszystkim skarżą się na to, że zostali pozostawieni bez pomocy. Tutaj propaganda ma bardzo trudne zadanie, bowiem wszystkie te niebezpieczne nastroje musi niwelować i jakoś próbować prowadzić narrację tak, aby uspokajała ona społeczeństwo. Niemniej jednak jest to materia bardzo trudna, bo jest to temat dla propagandy bardzo niewygodny.
Sami się ratowali. Te kreatury z administracji kłamią, przypinają sobie medal na piersi. Ludzie uszli z życiem tylko dlatego, że sami się ratowali. Sami. Ratuj się kto może. Telewizja kłamie, kłamie, kłamie i kłamie.
Z zebranych relacji wiemy przede wszystkim, że Rosjanie w żaden sposób spontanicznie na poziomie oddolnym, na poziomie społecznym nie podjęli walki z najeźdźcą. Nie ma informacji o tym, aby w jakikolwiek sposób Rosjanie oddolnie organizowali się i podejmowali walkę z wrogiem. Nie ma informacji o, o tym, aby organizowali obronę terytorialną, aby w jakiś bardziej intensywny sposób zaciągali się do wojska. Ani w zaatakowanych regionach, ani w żadnej innej części Rosji. Widać tutaj, że społecznego, oddolnego oporu przeciwko atakowi Ukraińców w Rosji w tym momencie nie ma. Najczęściej podejmowaną przez Rosjan strategią jest po prostu ucieczka. Rosjanie relacjonują, że najczęściej sami ewakuowali się z niebezpiecznych terenów, na w-, w-, używając w tym celu własnych samochodów czy jakichś środków komunikacji, czy też korzystając z pomocy sąsiadów. Skarżą się jednocześnie, że władze nie zapewniły dla wszystkich chętnych, y, środków ewakuacji, co wskazuje na to, że z jednej strony władze po prostu nie były przygotowane na to, że ewakuacja będzie potrzebna, a z drugiej strony demonstruje to paraliż organizacyjny na poziomie regionalnym i świadczy to o tym, że po prostu władze nie są w stanie, nie są przygotowane na to, aby w taki zorganizowany, systemowy sposób w sytuacjach krytycznych działać.
Вот, седьмого числа
siódmego sierpnia nikt nas nie ewakuował. Wszyscy sami wyjeżdżali własnymi samochodami. Sąsiedzi i przyjaciele pomagali w wywożeniu. Nie było ewakuacji i nadal nie ma. Moi rodzice są z Martynowki. Sąsiedzi, kto tylko mógł, wyjechali, ale oczywiście własnymi samochodami. Ci, którzy nie mają samochodów, wciąż są w Martynowce i w Puszkarnym. Nikt ich nie ewakuuje.
никто их не эвакуирует. В самом городе тоже очень много людей, которых разыскивают, потому что без вести пропавшие, потому что нету связи, ни света, ну, то есть вообще никакой нет.
W samym mieście też wielu jest poszukiwanych, bo zaginęli bez wieści, bo nie ma ani łączności, ani prądu. Nie ma żadnej łączności z ludźmi. To, co piszą nasi gubernatorzy, że ewakuują ludzi autobusami, to nieprawda.
Вот. То, что там пишут, а, обстрелами выезжают.
Wszyscy wyjeżdżają sami pod ostrzałem.
Вот.
Wczoraj byłam w regionie bołszesołdackim, który jest jeszcze w miarę w porządku.
Вчера я находилась в Большесолдатском районе, это еще более-менее, который район, ну, можно было там находиться.
To jedyne miejsce, gdzie można było kupić jedzenie i wodę, bo tu nikt nie dostarcza ani wody, ani innych rzeczy.
Вот. Единственное там э, место, там, где можно было, оборвано со связью, то есть со всеми, ну, нету ничего там у них.
Ludzie są odcięci od świata, nie mają nic. Wczoraj żołnierze powiedzieli, że Martynowki już nie ma, nie jest nasza.
Вот. И вчера уже просто, ну, Военнослужащие говорят, все, заняли уже хохлы.
Chochły zajęły już Martynowkę.
Ну и разумеется, что у меня в Курске находятся дети.
Moje dzieci są w Kursku. Musiałam zostawić wszystko, mimo że tam są pod ostrzałem.
Пришлось бросать все. Какая ситуация, мы тоже не знаем, потому что очень много врут нам.
Jak wygląda sytuacja, też nie wiemy, bo nam bardzo dużo kłamią.
Говорят, что все спокойно, все нормально.
Mówią, że jest spokojnie, że wszystko w porządku.
Но если уже вчера приезжали ребята, военнослужащие, говорят, что Мартыновка уже там хохлы находятся, то нам власти говорят, что там все нормально.
Ale jeśli wczoraj przyjechali żołnierze i powiedzieli, że w Martynowce są już Ukraińcy, a władze mówią, że wszystko jest w porządku, to nic nie jest w porządku.
Ничего там не нормально, там все просто очень плохо.
W sieciach społecznościowych pojawiają się również narzekania i skargi na to, że władze lokalne nie troszczą się o własnych mieszkańców i nie zapewniają im należytej pomocy. Pojawiają się również zarzuty wobec propagandy. Mówi się wprost o tym, że propaganda kłamie i przekłamuje sytuację, uspokajając Rosjan i zapewniając, że wszystko jest w porządku, podczas gdy tak naprawdę na ziemiach zajętych przez Ukraińców czy na atakowanych terenach wciąż jest niebezpiecznie i mieszkańcy muszą stamtąd uciekać. Zwraca uwagę to, że również w tak krytycznej sytuacji przejawia się postawa bardzo charakterystyczna dla Rosjan, polegająca na tym, że zwracają się oni po pomoc do Putina. W państwie autorytarnym, takim jakim jest Rosja, jest to bardzo częsta metoda próby rozwiązywania problemów, gdy takie standardowe, systemowe metody rozwiązywania problemów społeczno-politycznych nie działają. Społeczeństwo apeluje do Putina jako do najwyższej władzy, prosząc o pomoc i skarżąc się na złe władze regionalne. Jest to taki popularny paradygmat, w którym dobry car pomaga społeczeństwu, a źli bojarzy za jego plecami podejmują decyzje, które są dla społeczeństwa niekorzystne. Widać tutaj, że w tej sytuacji, sytuacji ataków, sytuacji, gdy społeczeństwo czuje się zagrożone, jednak Rosjanie wciąż wierzą, że ta metoda może im pomóc. Zebraliśmy tutaj dla Państwa kilka takich wypowiedzi, które świadczą o tym, że w społeczeństwie wciąż żywe jest przekonanie, że Putin może wszystkie ich problemy rozwiązać.
Szanowny Władimirze Władimirowiczu, my, mieszkańcy Federacji Rosyjskiej z obwodu kurskiego, rejonu sudżańskiego, zwracamy się do Pana w dniu szóstego sierpnia. Na naszą ziemię wkroczyły obce wojska ze sprzętem NATO. W ciągu kilku godzin nasze miasto zostało obrócone w ruiny. Nasi mężowie, sąsiedzi bronią Donbasu. Straciliśmy ziemię, straciliśmy domy, uciekaliśmy pod ostrzałem, biegliśmy wśród ruin. Wielu z nas nie ma dokumentów. Chcemy zwrócić się do Pana z prośbą o pomoc. Zostaliśmy sami, przyzwyczailiśmy się do ostrzałów. Wspieraliśmy i wspieramy naszą armię od pierwszych dni, od samego początku specjalnej operacji wojskowej.
Нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО.
Proszę, niech ktoś doda coś jeszcze. Zostaliśmy z dziećmi bez dachu nad głową, bez wody, bez pieniędzy. Wyjechaliśmy tak, jak staliśmy. Nasze dzieci boją się spać w nocy. Nasi bliscy tam zostali. Nie możemy się z nimi skontaktować, nie ma żadnej łączności. Prosimy, niech pan nam pomoże.
Co rzuca się w oczy po wysłuchaniu tych wypowiedzi, to to, że pozbawione są one całkowicie jakiejś głębszej refleksji na temat tego, jakie są prawdziwe przyczyny ukraińskiego ataku na rosyjskie terytorium. Nie ma tutaj słowa o przestępczej wojnie, którą rozpętał Putin, ani o tym, że Putin tak naprawdę prowadzi politykę, która niszczy Rosję i jest bardzo szkodliwa dla rosyjskiego społeczeństwa. Na tym etapie nie widzimy wśród głosów płynących z Rosji jakichś głębszych refleksji, przewartościowania na temat tego, jak jest postrzegany reżim, jak jest postrzegany Putin i sama wojna. Niezadowolenie i frustracja obywateli są natomiast wyraźnie widoczne i pytanie, jak one będą się kształtować w następnych dniach i w co się e, przetransformują. Prawdopodobnie będzie to jakiś chaos i frustracja i rozgoryczenie i być może paraliż jakiegoś życia społeczno-politycznego na danym obszarze. Natomiast nie spodziewam się, aby z tego wyeluowało jakieś większe, zorganizowane niezadowolenie i akcje protestu wobec reżimu. Dlatego też można powiedzieć, że w tym momencie oczywiście zdarzenia w obwodzie kurskim i w innych przygranicznych regionach nie są korzystne dla Kremla pod kątem wizerunkowym, ale w planie politycznym nie są w tym momencie dla Kremla jakimś wielkim zagrożeniem.
Putinie, Putinie, pomóż proszę. Putinie, Putinie, pomóż proszę. Pomóż proszę. Tam bombardują wsie. Na pewno pan nic nie wie. To straszne, co się tam dzieje.
Wśród reakcji społecznych widać przede wszystkim, że to, co wysuwa się na pierwszy plan, to wzrost nastrojów antyukraińskich. W wypowiedziach obywateli Rosji widać tutaj bardzo dużą złość pod adresem Ukraińców, którzy są pogardliwie nazywani chochłami, nazistami, ukronazistami i tak dalej, a także pod adresem Zachodu. Widać bowiem, że w ostatnich dniach ewoluowała również narracja propagandy w stronę tego, aby to jednak Zachód winić za to, że to on koordynował działania ukraińskie. Nie ma natomiast tutaj większych jakichś gróźb pod adresem Zachodu, co Rosja może zrobić w odpowiedzi na to. Więc tutaj ten kierunek działania propagandy i nastrojów społecznych będziemy jeszcze monitorować. W propagandzie natomiast pojawił się wątek szukania wrogów wewnętrznych, czyli osób, które są odpowiedzialne za to, że rosyjska granica nie była chroniona, że wrogie wojska wtargnęły na terytorium kraju, że obywatele nie byli ewakuowani w porę, że nie dano im odpowiedniej pomocy. Widać zatem, że propaganda próbuje gniew i rozgoryczenie społeczne przekierować w stronę wrogów wewnętrznych. Na tych wrogów zostali nominowani korespondenci wojenni czy komentatorzy w telewizji rosyjskiej, którzy, jak wskazano w propagandzie, sieją panikę i powodują, że społeczeństwo rosyjskie jest rozhisteryzowane.
Не скрывает Власти в Киеве, что их задача дестабилизация политической ситуации в стране.
Władze w Kijowie nie ukrywają, że ich celem jest destabilizacja sytuacji politycznej w naszym kraju.
Поэтому, когда говорю о согласованности действий, я имею в виду, в частности, тех, которые здесь начинают сеять панику, которые несут откровенную чушь и которые, говоря языком товарища Сталина, паникер и предатель.
Dlatego, gdy mówię o skoordynowanych działaniach, mam na myśli tych, którzy tutaj sieją panikę, rozpowszechniając jawne bzdury i mówiąc językiem towarzysza Stalina, są panikarzami i zdrajcami.
Тот информационный дебош, который устроен был рядом то ли ципсошных, то ли прицепсошных каналов у нас, и в том числе, кстати, это прозвучало и в других средствах массовой информации, не только в Телеграме, совершенно беспрецедентный, который заставляет задать простой вопрос.
Ten chaos informacyjny, który rozpętały ukraińskie kanały PsyOps lub inne z nimi związane, nie tylko w Telegramie, ale i w innych środkach masowego przekazu, jest absolutnie bezprecedensowy. I rodzi pytanie,
Вы с ума сошли?
czy wyście oszaleli? Pracujecie dla wroga?
Вы работаете на врага?
Czy w ogóle rozumiecie, jaką wagę mają wasze słowa?
Вы вообще понимаете цену вашего слова?
Czy rozumiecie tę histerię?
Вы понимаете ту истерику? Вот сегодня ночью вы себе придумали глубокий прорыв, танковый, десять километров на широкой линии фронта.
Dzisiaj w nocy wymyśliliście sobie głęboką na dziesięć kilometrów wyrwę czołgową na szerokiej linii frontu. Skąd to wzięliście?
Вы это откуда взяли?
Czy rozumiecie, jak na to reagują mieszkańcy guberni kurskiej?
Вы понимаете, как на это реагируют жители Курской губернии?
Konsekwencje paniki.
Последствия паники.
Czy w ogóle zdajecie sobie sprawę z odpowiedzialności za kłamstwa, które rozpowszechniacie?
Вы вообще осознаете ответственность за ту ложь, которую вы несете? Потом вы говорите, причем некоторые из вас в погонах, ведущие телеграм-каналы, что отдельно.
A potem niektórzy z was, nawet ci w mundurach prowadzący kanały na Telegramie, to osobna kwestia, zaczynacie mówić, no przecież była grupa dywersyjno-rozpoznawcza.
Потом вы начинаете говорить, нет, ну ДРГ же было, наверное.
Chyba.
Nastroje niezadowolenia, rozgoryczenia czy chaosu, jak również te nastroje antyukraińskie czy antyzachodnie, być może Kreml będzie próbował wykorzystać w następnych dniach czy w następnych miesiącach do tego, aby podjąć jakieś decyzje związane z wojną, które dotąd były niepopularne w społeczeństwie rosyjskim. Być może będzie to intensyfikacja mobilizacji, która wciąż w Rosji jest prowadzona tylko w nieco mniejszym natężeniu niż na początku częściowej mobilizacji, która była zaordynowana w Rosji we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zobaczymy, jak się będzie to rozwijać, ponieważ dotąd decyzja o mobilizacji była postrzegana jako niekorzystna społecznie, jako taka, która wywoływała niezadowolenie i wiązała się w związku z tym z dodatkowymi ryzykami politycznymi dla Kremla. W szerszym planie możemy też zauważyć, że wtargnięcie Ukraińców na terytorium Rosji podważa takie ideologiczne podstawy reżimu kremlowskiego, który głosi całą tą ideologię konserwatywną związaną z ruskim mirem. W świetle retoryki Kremla Ukraina jest częścią rosyjskiego świata, częścią zbuntowaną, częścią zmanipulowaną przez Zachód, ale jednak mimo wszystko częścią. I bardzo wielu Rosjanom nie mieściło się w głowie, że Ukraińcy mogą samoczynnie zaatakować terytorium Rosji i walczyć z Rosjanami na rosyjskiej ziemi. Widać tutaj, że działania ukraińskie doprowadziły do podważenia tej ideologii i zobaczymy, jak w kolejnych tygodniach, miesiącach poradzi sobie z tym Kreml. W świetle ataku ukraińskiego na Rosję cała narracja o rosyjskim świecie, czy o tym tak zwanym trójjedynym narodzie rosyjskim, widać tutaj, że powoli ulega erozji. Trzeba stwierdzić, że działania Ukraińców, ich wtargnięcie na terytorium Rosji wywołały dla Kremla bardzo dużo problemów takich wizerunkowo-politycznych. Przede wszystkim chodzi o to, że da-, zademonstrowały, że państwo rosyjskie nie jest w stanie obronić swojej granicy, nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa swoim obywatelom, nie jest w stanie systemowo zorganizować pomocy i ewakuacji. To są takie fakty, które uderzają w imidż władz, uderzają w imidż Kremla, podkopują wiarygodność propagandy i zobaczymy, jak w kolejnych dniach propaganda i władze na Kremlu sobie z tym poradzą.